Paweł, co wam więcej dało wiary przed tym meczem? To, że wygraliście w Wągrowcu i weszliście do play-offu, czy to, że Vive przegrało w Zabrzu?
Od jakiegoś czasu w meczu staramy się pokazywać po prostu to, co trenujemy. Staramy się grać szalenie konsekwentnie. No nie, nie mamy za, za bardzo uderzenia z drugiej linii, więc musimy grać strasznie kombinacyjnie. Gramy sporo krzyżówek, sporo, sporo zmian. Nad tym pracujemy, a inne wyniki innych zespołów nas nie interesują. Jeżeli coś chcemy ugrać, to musimy patrzeć tylko i wyłącznie na siebie.
Panie trenerze, bardzo nierówny mecz. Jedyne, co było równe w tym meczu, to nasza nieskuteczność chyba przez, przez cały mecz.
No, myślę, że lewe skrzydło miało chyba dzisiaj dwadzieścia rzutów, nie? I to dobre pozycje, także. A jeszcze w drugiej połowie myślę, że Jachlewski mógł jeszcze ze dwa razy miał pozycje dobrze zagrane, których się nie wychylił. No, ćwiczyliśmy trochę tutaj obronę pod tą stronę, trochę w innym ustawieniu ludzkim i myślę, że to zachowanie na drugim raz to za pasywnie, zbyt łatwe bramki. No ale problem chyba polegał na tym, że gdzieś tam znowu jakaś, wydawało się, że znowu jest fajnie, wesoło i sobie możemy porzucać troszeczkę. Każdy gdzieś tam miał tych, po tych poprzeczek słupków i tych nieskutecznych sytuacji. W pierwszej połowie Tomczak cztery kontry, Jakleski z koła. Także to troszeczkę jest takie, myślę, że za luźne, nie? Bo tych sytuacji rozegranych było dużo. No i w obronie tutaj jest pewien prosty błąd przy wbieganiu zawodnika przy tej naszej strefie. Nie ma zagrożenia, gdzieś wybiegamy ze środka niepotrzebnie. No i na drugim, tak jak mówię, no, zbyt łatwe bramki.
Czyli zaangażowanie było większe niż w Zabrzu na pewno, natomiast znowu tej koncentracji w pewnym momencie zabrakło.
Tak. Nie no, na luzie, bardzo dużo na luzie, teraz sobie coś zrobię i okazało się, że było sporo sytuacji no nieskutecznych. Nie wiem, czy Tomek w ogóle rzucił jakąś bramkę dzisiaj.
To?
Tomek Rosiński rzucił coś?
Nie.
No właśnie, to też chyba oddał sześć rzutów, nie? Także no, to chyba świadczy o tym, że mamy dużo do poprawienia. Przede wszystkim w tym aspekcie.
A mało, a mało czasu.
Mało czasu. Znaczy nie, tutaj ćwiczyliśmy przede wszystkim trochę w innym ustawieniu, żeby zobaczyć ten wariant pod tą stronę. Ale tu problem chyba bardziej nazywał się skuteczność, bo sytuacje były.
Pod tą, to znaczy pod prawe, pod prawe rozegranie, tak?
Tak, pod tego Skubę trochę. Myślę, że po drugą stronę mamy już to wypracowane od leworęcznego. Oczywiście to trochę w innym ustawieniu ludzkim. Natomiast no, niektórzy chyba potraktowali to jako trening rzutowy, także to jest niepotrzebne.
Eee, słuchaj, to znowu nie był nasz najlepszy mecz, ale już lepszy na pewno niż w Zabrzu. Nic nie można zarzucić zaangażowaniu, może koncentracji i skuteczności. To były te słabsze elementy.
No na pewno skuteczności dzisiaj. Mi się wydaje, że mieliśmy dosyć sporo tych sytuacji rzutowych, wypracowanych sytuacji rzutowych. To trzeba pochwalić bramkarza drużyny przeciwnej, bo naprawdę bronił rewelacyjnie podczas całego meczu.
dwadzieścia trzy piłki.
W drugiej połowie miał wyśmienitych kilkanaście parad. E, I tutaj chyba się doszukuję, nie wiem, czy to jest brak koncentracji, czy po prostu z drugiej strony popatrzę na super grę bramkarza, bo sytuacje były. Jeszcze brakuje chyba tego zaangażowania gry w obronie, bo było widać, że, że drużyna przeciwna grała dosyć długo w ataku i to przeszkadza na pewno obrońcom, bo tą koncentrację musi dość długo, dosyć długo utrzymać grając w obronie, ale jednak brakowało tego, tego, tej, tej agresji.